Dzień dobry wam, bracia i siostry, witamy was już razem, w końcu jesteśmy razem.
Dzień dobry.
Słuchajcie, żona dzisiaj zrobiła tak pyszny obiad chiński. Nie, to ja robiłem.
Tak. Z Samuelem.
Z Samuelem żeśmy zrobili, słuchajcie, było, to jest trochę ostro. Nie wiem, czy ogień jeszcze zionie tutaj z tej strony, ale lubię chińskie jedzenie. Ono powoduje, że czuję się najedzony i lekki i rześki.
Czyli otwieramy vlog kulinarny.
Tak. Kulinarny, tak, o nowy będzie antidotum pyszne.pl. A czemu pyszne? Nie, nie, to byśmy reklamowali, to tak nie możemy.
Antidotum jest pyszne.
Kochani, świetne były rekolekcje weekendowe. Mama miała, czyli Sylwia miała fajny czas z mamą swoją, bo tak chciałem powiedzieć, i z przyjaciółmi z Otwocka. <clears throat> Dzisiaj, czy jak nagrywam dzisiaj, czyli dla was wczoraj, kolejne spotkanie z seminarium w Lublinie, a już dzisiaj dla was, czyli wtorek, gdzie? Szczebrzeszyn rusza seminarium wiary. Słuchajcie, ja nie znam tej miejscowości, muszę tam plakaty wejść na Facebook, żeby zobaczyć, bo ja tam nigdy w życiu nie byłem. Usłyszałem tylko, że w centrum Szczebrzeszyna na rynku jest no chrząszcz. Brzmi w trzcinie, nie wiem czy trzcina jest, ale wiem, że jest chrząszcz, więc pojadę, jak będzie, to mu zrobię zdjęcie, żeby było, <laughs> bo mnie tam nigdy nie było. Ja myślałem, że to jest tylko takie przysłowie. Wczoraj komuś mówię, że mam w Szczebrzeszynie rekolekcję i ktoś się zaczął śmiać, to ten Szczebrzeszyn naprawdę istnieje. <laughs> Nie byłem, powiem wam dopiero jutro, czy istnieje, no ale tak się umówili. I prawdopodobnie ma to być w jakimś domu kultury, no to już pewnie na nie za dużą miejscowość nie będzie za dużo domów kultury. A godzina na plakacie sprawdźcie, bo ja jak zawsze tym nie żyję, bo dosyć ma dzień swojej biedy, trzeba jeszcze pojechać do Lublina i wrócić. A drugie ogłoszenie jest takie, że w środę najbliższą, czyli następny dzień, bo wtorek Szczebrzeszyn, a środa rusza seminarium w Nowym Sączu, czyli u jezuitów. No i chcę was serdecznie zaprosić, bo to będzie na pewno fajne wydarzenie. Tam już ileś razy miałem okazję prowadzić rekolekcje w tej parafii u jezuitów, ta przy rynku. I słuchajcie, no tam trzeba pójść oczywiście do starego koktajl baru na...
Kawę mrożoną.
No, więc tak, słuchajcie, żona się łamie, czy nie pojedzie z mężem w środę do Nowego Sącza, tak.
To jest moje dzieciństwo.
A mój okres dojrzewania i przejrzewania. W sumie cały czas dojrzewania, bo Cezar nie się nie starzeje, tylko dojrzewa.
Nabiera blasku.
A nabiera blasku. A, to było przy siwieniu. Cezar nie siwieje, tylko nabiera blasku.
A, no tak.
Cezar nie starzeje się, tylko dojrzewa. No? Nie wiem, jak jest cesarzową. Ona ciągle młoda. Ta moja cesarzowa. Ach, dobra, jedziemy, kochani. <laughs> Syrach 51. Ja bardzo lubię ten rozdział, choć nie wiem, od którego wersetu będzie, no to jeszcze nie jest to miejsce, ale też jest fajne. Jedziemy.
Będąc jeszcze młodym, zanim zacząłem podróżować, szukałem jawnie mądrości w modlitwie. U bram świątyni prosiłem o nią i aż do końca szukać jej będę. W jej rozkwicie, jakby dojrzewającego winogrona, rozradowało się nią me serce. Noga moja wstąpiła na prostą drogę. Od młodości mojej idę jej śladami. Nakłoniłem tylko trochę ucha, a już ją otrzymałem i znalazłem dla siebie rozległe wykształcenie. Postąpiłem w niej, a temu, który mi daje mądrość, chcę oddać chwałę. Postanowiłem bowiem wprowadzić ją w czyn. Zapłonąłem gorliwością o dobro i nie doznam wstydu. Dusza moja walczyła o nią z całą starannością. Usiłowałem zachować prawo. Ręce wyciągałem w górę, a błędy przeciwko niej opłakiwałem. Skierowałem ku niej moją duszę i znalazłem ją dzięki oczyszczeniu. Z nią od początku otrzymałem rozum, dlatego nie będę opuszczony. Oto Słowo Boże.
I Bogu niech będą dzięki. I kochani bracia i siostry, mi się wydaje, że taki cały okres mojego wykształcenia naprawdę zaczął się od Biblii. To jest, ci, którzy gdzieś tam mnie znali z młodości, naprawdę nie umiałem w ogóle czytać. Ja zacząłem się uczyć czytać naprawdę na Biblii. Ja wiem, że to może nie jest jakaś tam szczytna historia, którą opowiadam, tak, że ja tu mam się czym szczycić, ale ja od dziecka nienawidziłem czytania, to było coś dla mnie okropnego. I dopiero gdy ta Biblia wpadła w moje ręce, ja się w niej zakochałem. No i dzień w dzień ją czytałem. I teraz mi się podoba tutaj, bo ja się bardzo utożsamiam z tym fragmentem, że go lubię tam dalej. Warto do końca sobie ten rozdział przeczytać. Ale właśnie z tego miejsca to się zaczyna, kiedy jeszcze byłem młody, więc ja się odnajduję w tym fragmencie. Zanim zacząłem podróżować, no pasuje do mnie, tak, bo na początku tak nie podróżowałem, dopiero w moim starszym życiu. Ta Biblia spowodowała taką dużą ilość podróżowania. No i szukałem jawnie mądrości w modlitwie. Tu jest u bram świątyni, prosiłem o nią i aż do końca szukać jej będę. Słuchajcie, mam takie dwa miejsca w Bytomiu, bo pochodzimy z Bytomia z Sylwią. Dwa takie miejsca, w których bardzo lubiłem się modlić <clears throat> poza domem. To było raz nasz kościół Krzyż. Jeżeli ktoś zna parafię Podwyższenia Krzyża, tam koło Szpitala Górniczego, to ten okrągły kościół. To jak się wchodzi główną furtką na plac kościelny, kawałeczek dalej są takie schody, ze 4 czy 5 schodków i dopiero potem się idzie do kościoła, no i przed kościołem też są schody. To na tych schodach często sobie, jak było ciepło, to sobie siadałem, tam się modliłem, albo jak było zimno, to sobie tam stałem czy chodziłem. Ale bardzo lubiłem to miejsce, no bo wiadomo, na placu kościelnym jest troszkę ciszej, jest no mało ludzi, więc no głównie nocami <clears throat> lubiłem się modlić, więc tak dodatkowo, więc tam sobie chodziłem. Skądś wracałem, szedłem naokoło, żeby tam pójść. A drugie takie miejsce, to też mi się z tym słowem, no bo to jest u bram świątyni, a drugie takie miejsce miałem kościół Barbary, jak już potem chodziłem do szkoły, do technikum, do budowlanki, to kościół Barbary, no to jest kawałek, nie wiem ile to będzie, z 2 kilometry dalej, no nie wiem, nie liczyłem.
W kościele Barbary z boku jest taka zewnętrzna, takie dwa łuki są zadaszone z zewnątrz przy takiej ścieżce prawej, idąc do świątyni, idąc od głównego wejścia to po lewej stronie. I tam pod tymi łukami lubiłem stawać. Tam był krzyż, też stałem przed świątynią. I ja tam godzinami przebywałem, bo nawet jak padał deszcz, to przez to, że był dach, to mi to nie przeszkadzało. I to było takie drugie miejsce, gdzie lubiłem i nocami, i za dnia. Ja lubiłem być sobie sam, żeby nie iść z ludźmi, gdzieś sobie szedłem sam, żeby pobyć z Panem. I naprawdę prosiłem Boga, by mi dał zrozumienie Jego słowa, by dał mi życie tym słowem, by zmieniał moje życie. I tam na końcu jeszcze jest, skierowałem ku niej duszę, tak, do tej mądrości i znalazłem ją dzięki oczyszczeniu. Z nią od początku otrzymałem rozum, dlatego nie będę opuszczony. I ja mam wrażenie, że Bóg całą jakąś taką życiową mądrość, którą mam, jeżeli, no to nie jest może za duża mądrość, ale to, co ja mam, i tak wiem, że jest wynikiem tego przebywania z Panem i tego proszenia Go, żeby mi tą mądrość wlał. Dzielę się tym po to, że może ty chcesz mieć więcej mądrości życiowej w ogóle, tak? To się potem przydaje w małżeństwie, w rodzinie, w biznesie czy w pracy, no we wszystkim, co robisz, żeby twoje życie mądrze przeżyć, nie? Czyli też jak szukać tego planu Bożego na swoje życie. No, tego uczy mądrość Pana. Więc to jest to coś, co mnie bardzo dotyka, gdy czytam ten 51 rozdział Syracha. No i bracie i siostro, <clears throat> zobacz, on tutaj zaprasza nas jednak do takiej pracy. Nakłoniłem tylko trochę ucha, już ją otrzymałem, znalazłem dla siebie rozległe wykształcenie. No może tam rozległego wykształcenia nie mam, ale cieszę się z tego, co mam. Tak? Jestem zadowolony z tego, co mam. Postąpiłem w niej, a temu, który mi daje mądrość, chcę oddać chwałę. Postanowiłem bowiem wprowadzić ją w czyn, zapłonąłem gorliwością o dobro i nie doznam wstydu. I powiem wam, cały czas widzę, że to życie, to co robię, to czym się zajmuję, czy my zajmujemy razem potem, jak byliśmy razem, jest po prostu piękne, bo to zmienia, to ma wpływ na życie ludzi. I no nie ma chyba piękniejszego powołania niż zmieniać życie ludzi na trochę lepsze albo dużo lepsze. I amen, alleluja.
Alleluja. Dzisiaj mamy Psalm 15. On naprawdę na dzisiaj tak niesamowicie się łączy ze słowem <clears throat> w całości. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej świętej, na górze świętej? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swym sercu. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego i nie ubliża swoim sąsiadom, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu.
Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie, kto nie daje swych pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. No, poruszające jest bardzo właśnie to, jaki jest dzisiaj ten psalm, bo <clears throat> nie wiem, czy macie w swoim myśleniu takie zasługiwanie na zbawienie, tak? Zasługiwanie na to życie wieczne, albo może nawet wątpliwość. Bardzo często spotykamy się z tym, że ludzie się boją, że jaki będzie koniec tego życia, gdzie będą dalej, to co się z nimi stanie, takie życie w niepewności. A ten psalm dzisiaj pokazuje bardzo konkretne rzeczy. I to nie jest zasługiwanie na to, że ja mam żyć w przyszłości z Bogiem w niebie, tylko to jest po prostu zmiana naszego zachowania. To są konkretne decyzje. To nie są robione rzeczy po to, żeby sobie zasłużyć, tylko one przynoszą nam owoce. Te rzeczy owocują w naszym życiu. Jeżeli my podejmujemy ten wysiłek, podejmujemy taką decyzję. I tu nie chodzi tylko o to, że ma to nam zawsze wychodzić, bo jak nam nie wyjdzie, to koniec, wszystko już przepadło. Nie, my właśnie w chrześcijaństwie jest to niesamowite, że my z każdego upadku możemy powstać na nowo w mocy Chrystusa. I to On nas tak naprawdę też podnosi do tego, żeby iść dalej, podnieść się. I tutaj, gdybyście sobie tak wypisali na kartce te konkretne rzeczy, jak być człowiekiem niezachwianym, jak przebywać w tej Bożej obecności, w tych Bożych przybytkach, jak to zrobić. Psalm dzisiaj bardzo, bardzo jasno i konkretnie to pokazuje, tak? To postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie, mówi prawdę w swoim sercu, nie tylko na ustach, ale zobaczcie, że słowo dzisiaj sięga głębiej, bo sięga aż do serca. Czyli to musi być to, co mówisz, z serca masz mówić, tak o, krótko mówiąc. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi i nie czyni bliźniemu nic złego. Nie ubliża swoim sąsiadom, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu. I kolejne rzeczy mają nas do tego właśnie przybliżyć, żebyśmy stawali w takiej naprawdę dojrzałości też chrześcijańskiej, żebyśmy mogli świecić, to światło w nas musi najpierw być, ale ono przez zmianę naszego postępowania, naszego opanowania języka, to wszystko w świecie będzie świecić. Naprawdę to w świecie będzie świecić. I myślę, że to słowo dzisiaj bardzo nas zachęca. No takie teraz mamy słowa, bo już w zasadzie zaraz popielec, czyli zaczynamy Wielki Post, ten wspaniały okres w Kościele. No i warto dzisiaj sobie nawet to, słuchajcie, wypisać, nie? Takie bardzo konkretne rzeczy. Tutaj nie trzeba się niczego domyślać. Słowo dzisiaj jest wprost, więc naprawdę zachęta do wprowadzenia Nowych zachowań i nowego sposobu też działania, myślenia i mówienia. Amen.
Amen, alleluja. Słuchajcie, mamy dzisiaj drugie czytanie, ponieważ jest w naszym kościele dzisiaj święto świętego Kazimierza Królewicza, no więc drugie czytanie mamy z Filipian z 3 rozdziału, 8 do 14. To ty zaczytasz? Dobrze.
Bracia, wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa mojego Pana. Dla Niego wyzułem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci. Bylebym pozyskał Chrystusa i znalazł się w Nim, nie mając mojej sprawiedliwości pochodzącej z prawa, lecz Bożą sprawiedliwość otrzymaną dzięki wierze w Chrystusa. Sprawiedliwość pochodzącą od Boga, opartą na wierze przez poznanie Go, zarówno mocy Jego zmartwychwstania, jak i udziału w Jego cierpieniach, w nadziei, że upodabniając się do Jego śmierci, dojdę jakoś do pełnego powstania z martwych. Nie mówię, że już to osiągnąłem i już się stałem doskonały, lecz pędzę, abym też to zdobył, bo i sam zostałem zdobyty przez Chrystusa Jezusa. Bracia, ja nie sądzę o sobie samym, że już zdobyłem, ale to jedno czynię, zapominając o tym, co za mną, a wytężając siły ku temu, co przede mną. Pędzę ku wyznaczonej mecie, ku nagrodzie, do jakiej Bóg wzywa w górę w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Słuchajcie, Paweł mówi, nie twierdzę, że już to osiągnąłem. Nie? On gdy to pisze, mówi, ja jeszcze nie mam tej pełni, ale on podkreśla ten kierunek, w którym zdąża. I wiecie co? To się we mnie zrodziło jako tym młodym chłopcu podobnie. Ja nie powiem, że mam cały czas okresy takie, że jadę na full z gorliwością. Występuje też moment przemęczenia, zniechęcenia. Ale to, do czego nas zaprasza, to mówi, no, dla niego wyzułem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci, bylebym pozyskał Chrystusa i znalazł się w nim, nie mając mojej sprawiedliwości pochodzącej z prawa, lecz Bożą sprawiedliwość otrzymaną dzięki wierze w Chrystusa. O czym on mówi? No mówi o tym zasługiwaniu z prawa. I niestety to się też wkradło w nasz Kościół, że jest wiele, <clears throat> wiele takich rzeczy, które ludzie robią w formie właśnie zasługiwania na relacje z Bogiem, a to zupełnie nie o to chodzi. I ja widzę tak, im więcej służę Bogu, im więcej posługuję, no to dobre słowo, służę, posługuję, głoszę, czy to, co tam robię, czy modlę się, tym bardziej Bóg mnie zmienia, nie? Im bardziej <clears throat> przebywam w Jego Słowie, tym bardziej Bóg mnie zmienia. Czyli cały czas chodzi o to bycie z Nim i o to wypełnianie tego, do czego On cię zaprasza. Oczywiście zgodnie ze swoim powołaniem, żeby zawsze pamiętać o tym, a nie się porównywać, że nie jestem jak tamten, albo ten, albo ta, Tylko <clears throat> zgodnie ze swoim powołaniem, żeby iść i być gorliwy. I wiecie co, dzisiaj miałem taką sytuację, taką fajną, bo rejestrowałem samochód i pytam się, czy mogę wybrać sobie rejestrację. I pan mówi, tak, ale mamy tylko 3. <laughs> Rzeczywiście nie mieli tych małych, mieli tylko 3 sztuki, trzy rejestracje, nie? I tak je skądś przynieśli. No i to tak mówię, no 3 to już czułem, że no nie będzie za dużego wyboru, nie był, bo ten wybór się tylko różnił ostatnią cyferką. I wiecie co, wybrałem tak na oko pierwsze, ale potem mówię, to nie będzie takie fajne. I pan już zaczął wypisywać tam te dokumenty i nagle patrzę, ja cię mogłem wziąć tam, gdzie zacząłem sprawdzać w słowie. Wy wiecie, że słowo dla mnie jest gdzieś tam ważne, nawet bardzo. No i teraz to drugie słowo, gdybym wziął ten inny numerek na końcu, czyli tam było chyba szóstkę na końcu, z ochotą służcie, jak gdybyście służyli Panu, a nie ludziom. Z ochotą służcie, jakbyście służyli Panu, a nie ludziom. <clears throat> I wtedy poprosiłem tego pana, przepraszam, czy pan już wszystkie wypisał te dokumenty? On mówi nie. Czy mógłbym jeszcze zmienić jednak na tamtą rejestrację, nie? To wyszło, że Efezjan, 6 rozdział, 7 werset. Choć tak odwrócone to jest, a potem jeszcze żona mówi, jest tam twój rocznik urodzenia, bo są tylko dwie liczby, czyli 7, 6. No i tak się po prostu ucieszyłem, nie? Taki drobiazg, ale z wszystkim z kumpli, jak rozmawiałem, jak tam dostaną rejestrację, to każdy gdzieś tam próbuje szukać, czy gdzieś tam palec Boży w tym jest, czy w jakiś sposób, czy ta rejestracja też coś mówi, nie? No, tu to jest trochę schowane, więc bezpośrednio nie mówi, ale chodzi o to, że dla mnie to było ważne. I takie przypomnienie od Pana. Dobrze, Witek, ale służ nie jakbyś ludziom służył, tylko Bogu, nie? No a jak trzeba służyć Bogu? No najlepiej jak możemy. <clears throat> Kto na tym zyskuje? No ludzie, nie Bóg, nie? Więc cokolwiek nie robisz, jesteś mężem dla żony, czy jesteś żoną dla męża, czy rodzicem dla dzieci, to jakbyś samemu Bogu służył, a nie żonie, nie mężowi, nie dziecku, nie komuś tam, sąsiadowi, człowiekowi w pracy. A to motywuje do większego wysiłku, większej ofiarności z siebie. Amen.
Amen.
Aklamacja teraz, tak?
Mhm.
<clears throat> Chrypkę jakąś mam, znaczy trzeba by dzisiaj cały wieczór gadać. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. To jest Jan 13:34. No jakie to przykazanie? Przykazanie miłości. Wzajemnie się miłować. Zapytaj się dzisiaj żony. Żono, czy ty czujesz się miłowana przeze mnie?
To mąż, żona. Żona się zapyta męża, czy czujesz się miłowany przeze mnie?
Czy czujesz się miłowany przeze mnie?
A ty jeszcze nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Jak tu powiedzieć, żeby nie skłamać?
Nie, nie będę mówić tego na forum.
<laughs> Aha, nie na forum, dobrze.
<laughs>
Więc kochani, ale warto sobie dzisiaj o tym porozmawiać. Też potem można dzieci zapytać. Mi Bóg zrobił prezent, że miałem fajną randkę z Leną, fajny był czas. I teraz mamy tak, <clears throat> Ewangelię Jana 15, 9-17. Posłuchajmy.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja była w was, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Bracie i siostro, tu taka, może ze środka zacznę teraz. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, już powiedział ze swojej strony, wcześniej mówi, nie ma większej miłości, jak ktoś życie oddaje za przyjaciół. No ale kto to jest wy? Nie? Jezus tłumaczy, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego Pan, a nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. I my to wszystko mamy w Ewangelii spisane, co oznajmił nam Jezus Chrystus. Czy dzisiaj mogę powiedzieć, jestem przyjacielem Jezusa, Jezus jest moim przyjacielem? Nie chodzi o słowo powiedzieć, ale czy tak jest? Czy ja pełnię Jego wolę? Czy ja wypełniam ten nakaz, który od Niego dostałem, czy to zadanie, które otrzymałem do wykonania? Myślę, że to jest bardzo ważne pytanie, które trzeba sobie postawić i na nie odpowiedzieć, nie? I potem dalej jest, nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem, przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i aby owoc wasz trwał. No Bóg nas zaprasza do owocowania.
Bóg nas zaprasza do rozwoju, Bóg nas zaprasza do pomnażania dobra w świecie. I kochani, to jest bardzo ważne. Myśmy mieli warsztaty charyzmatyczne, było tam około 90 osób. I wiecie, <clears throat> no mam nadzieję, że większość przyjechała, bo z wszystkimi nie rozmawiałem po to, żeby rzeczywiście lepiej posługiwać. Tego się uczyliśmy, żeby ta posługa zaczynała przybierać charakter mocy Bożej, czy była wypełniona tą mocą Bożą. Ale moje pytanie, ile z tych osób tak naprawdę pójdzie dalej i będzie chciało tą mocą służyć, będzie chciało to rozwijać. I wiecie, życie pokazuje, to zawsze jest za mało. Jezus powiedział, żniwo wprawdzie wielkie, robotników mało. I to słowo, patrzcie, minęło 2000 lat i dalej tych robotników jest mało. Narzędzia są niesamowite. Mamy internet, mamy samoloty, możemy się przemieszczać dowolnie, mamy samochody, autostrady, a cały czas za mało jest głoszonej Ewangelii z mocą, żeby ta Ewangelia zmieniała życie ludzi. No więc pierwszą osobą, której winieneś ogłosić Ewangelię, braci i siostry, jesteś ty sam. I spraw, żeby ta Ewangelia mogła cię przemienić. Pozwól się wybrać Chrystusowi i przynoś owoce. I zobaczcie, co potem mówi fajnego. Aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. Wszystko, co będzie ci potrzebne do twojej misji. Powiesz, Panie, tu potrzeba samolot, żeby dolecieć. On to załatwi. Panie, tu potrzeba pieniądze na to wydarzenie. On powie, ja to załatwię. Tak? Potrzeba pieniądze na strefę mocy, a Bóg powie, ja to załatwię. Potrzeba ludzi na strefę mocy, Bóg powie, ja to załatwię. Nie? Bo taki jest Bóg. To jest niesamowite u Pana Boga. No i bracie, siostro, sam początek dzisiaj powiedział do uczniów, jak mnie umiłował Ojciec, tak ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Trwajcie w miłości mojej. Miłość Boga nie ma być dla naszego życia okazjonalna. Od czasu do czasu, czy może sporadycznie raz w życiu. Bóg mówi, trwajcie w miłości, ale co znaczy trwać w miłości? No, doświadczaj Bożej miłości, ale też tym samym przekazuj Bożą miłość. I drugie pytanie, które dzisiaj można sobie zadać w małżeństwach, to można zadać pytanie, żono, ja zadam to pytanie po, dobra? Żono, jak chciałabyś, żebym ci okazywał miłość? A potem żona, zapytaj się męża, mężu, jak ty byś chciał, żebym ja tobie okazywała miłość, nie? Czego ty potrzebujesz ode mnie, czego ja potrzebuję od ciebie, żebyśmy to sobie powiedzieli. I wierzę, że będziemy rozwijać miłość pomiędzy sobą. A to, czego najbardziej potrzebują twoje dzieci, to braci i siostro, mamy i taty żyjących razem w jedności, którzy naprawdę są takim świadectwem i dowodem Bożej miłości na ziemi. Amen.
Amen.
Ojcze, Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie, dziękuję za wszystko, co Ty już uczyniłeś, co Ty czynisz i będziesz czynił. Panie, dziękuję, że Ty jesteś tym, który chce naszą miłość rozwijać. Jesteś tym, który chce, by ta miłość nie była właśnie okazjonalna, ale by była cały czas w naszym życiu. Duchu Święty, też proszę dzisiaj, byś dodawał sił do posługi teraz na te kolejne kilometry, które przed nami, te kolejne godziny w aucie, kolejne godziny głoszenia. Proszę, Duchu Święty, żebyś udzielał tej mądrości, tej mądrości, której zacząłeś mi udzielać w wieku 15 lat, byś dał rozumienie słowa, kroczenie, radosne kroczenie za tym słowem i wypełnianie tego słowa według zamysłu Ojca. Duchu Święty, Ożywicielu, Ty jesteś Panem, Ty jesteś Bogiem. Imię Twoje niech będzie błogosławione, niech będzie uwielbione, niech będzie wywyższone. Jezu, Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć. O tak, Panie, wielbię Cię i błogosławię. Chwała Tobie, Jezu. O tak, Panie, wywyższam Cię, mój Panie i Zbawco, mój Panie i Zbawco. Wywyższam Cię i błogosławię. I dziękuję za ten dzisiejszy piękny dzień. Dziękuję też za to, że udało się chwilę drzemnąć, odpocząć, wypocząć, wyspać. Dziękuję, Panie, i dziękuję za owoce, jakie będą dzisiaj w Lublinie, jutro w Szczebrzeszynie, pojutrze w Nowym Sączu. I Panie, dzisiaj oddaję Ci każdego brata i siostrę z Antidotum, tych, którzy proszą o modlitwę za sobą i za innymi. I Duchu Święty, spraw, żeby te wszystkie sprawy mogły być rozwiązane. To Ty dzisiaj nam powiedziałeś, proście o cokolwiek chcecie, a Ojciec da wam. W imię moje, w imię Jezusa Chrystusa proszę teraz o uzdrowienia, o naprawienia, o odnowienia wszędzie tam u naszych braci i sióstr, gdzie brakuje Bożej ingerencji. Chwała Tobie, Jezu. I chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. Była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków.
Amen.
Amen.
I alleluja. Do zobaczenia jutro. Pa.
Jeszcze alleluja.
Jeszcze alleluja.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.